Kroos popatrzył, zagrał, Bale przedłużył! Gol! Sergio Ramos oddał Realowi życie w Lizbonie! A co oznacza ten jego gol?
Jest tym, który otwiera ten wynik. I znowu wrócimy tutaj do Bale'a po tym dośrodkowaniu, bo to dośrodkowanie wydało się za krótkie, za płaskie. Bale wychodzi. Ta dokładność tej sytuacji, chociaż jak widzieliśmy wcześniej troszeczkę pospieszył się Ronaldo, ale był dwukrotnie Real bliski podjęcia prowadzenia.
Juanfran, gol! Zrobili to! Znowu to zrobili! Bardzo ważny w tej akcji, proszę spojrzeć. To jest jego asysta z powietrza, nie ma mowy o spalonym. Kapitan metrów strzelił Juanfran. Zaczynamy karne w Mediolanie. Lucas Vazquez! Jednego karnego Griezmann nie strzelił. Próba numer 2. Nie chce chyba patrzeć na Keylora Navasa. Griezmann 1-1. Ręce Jana Oblaka. Pokazuje, jak dużo bramki jest w stanie zasłonić. Marcelo 2-1. Ależ z niego zeszło ciśnienie. Ależ nawet od tego strzału. Gabi 2-2. Gareth Bale. Bale zmylił Oblaka 3-2. 2015 roku to był pogrom królewskich. Ale teraz Saul ma do zrobienia co innego. Saul! On, a teraz kapitan z Bernabeu. Strzelił gola w Lizbonie, strzelił gola w Mediolanie.
Strzelił gola w Lizbonie. Już jednego dzisiaj.
Ramos! W rewanżu 1/8 z PSV. Juanfran słupek! Dziś nie strzelił. Zależał wtedy od błędu Johna Terry'ego, który się pomylił. Ronaldo był uratowany, a dziś Ronaldo! Ronaldo! Undecima! On strzela! Real ma 11. puchar! To jest ten 11. raz!